Ja wiem, że ja nie bardzo <laughs> kojarzę się z wypaleniem. Boimy się mówić o sobie dobrze, bo wydaje nam się, że będziemy albo chwalipiętą, albo ktoś będzie nam tak strasznie zazdrościł.
Poczułaś wypalenie zawodowe?
Totalnie, wiesz. I miałam już skręcić na parking na ulicę Grzybowską i słuchaj, nie dawałam rady, bo robiło mi się słabo, spływała na mnie jakaś bezradność, bezsilność, robiło mi się wręcz niedobrze. To jest domena naszych czasów, zwariowanych, rozhisteryzowanych, niepewnych. Nie chcę analizować, wiesz, politycznych e, założeń prezydenta. Podziwiam, jak wszyscy trenują, tańczą, zżera ich trema, ale nie, to zupełnie nie jest dla mnie.
Asiu, znajdujemy się na twoim wydarzeniu Niewypaleni i powiedz mi w ogóle, skąd y, do głowy wpadł ci taki pomysł, żeby stworzyć taką inicjatywę wydarzenia?
Ja wiem, że ja nie bardzo <laughs> kojarzę się z wypaleniem, w związku z tym parę osób już mi zadało to pytanie, ale odpowiedź jest bardzo prosta. To się wzięło z ery nowych kobiet, bo ja bym nie miała takiej świadomości społecznej, ja bym nie miała takiej wiedzy, empatii, takiego doświadczenia, gdyby nie siedem lat ery nowych kobiet. Wiesz, my mamy za sobą wiele ogólnopolskich akcji, ale i tysiące spotkań w całej Polsce. Na pierwszym spotkaniu siedem lat temu było nas trzydzieści, dzisiaj jest nas prawie milion. Mamy siedemdziesiąt dziewięć regionalnych oddziałów w Polsce i za granicą. Mamy sto siedemnaście liderek. I wiesz, i to było, to jest tak, jest i było, jest i będzie niesamowite doświadczenie, niesamowita nauka. Ja powiem ci szczerze, nauczyłam się od dziewczyn mnóstwo. Nauczyłam się też percepcji zupełnie innej życia, ale też zobaczyłam i usłyszałam mnóstwo historii, mnóstwo rozmów, mnóstwo prawdzi- takich prawdziwych, e, wspaniałych mądrości o życiu. Również o tym smutnym. W związku z tym, wiesz, bo my zawsze bardzo szczerze rozmawiamy również o tym, co nas gnębi, co nam przeszkadza, co chciałybyśmy zmienić. Więc ja słyszałam od dziewczyn od pierwszego spotkania, że największym ich problemem jest po pierwsze samotność, po drugie niezrozumienie innych, czyli takie właśnie surowe osądy. I co się z tego, zobacz, wzięło? Wzięło się, co się z tego urodziło? No niestety urodziło się z tego pewne nieszczęście, dlatego że Polacy, ja już to zauważyłam od, od, niestety od dawna i im bardziej, im, im więcej lat upłynęło, upływało w erze nowych kobiet, tym bardziej się o tym przekonywałam, że my mniej boimy się problemów niż okazywania radości, ponieważ Mamy taką percepcję życia i, i niestety tak e, przez powtarzane bzdurne stereotypy, wiesz, powtarzane nam od lat, my boimy się mówić o swoim sukcesie, mówimy, boimy się mówić o sobie dobrze, bo wydaje nam się, że będziemy albo chwalipiętą, albo ktoś będzie nam tak strasznie zazdrościł, że na pewno to szczęście się skończy. I to, i my mamy też takie, wiesz, polskie powiedzenia typu życie mnie przeorało, zamiast powiedzieć życie mnie ukształtowało. Tak jak pieniędzy nie odkładamy na życie, tylko na czarną godzinę. To są właśnie, a wiesz, słowa mają wielką moc. My musimy to malkontentstwo swoje, tą krytykę i oschłość wobec samych siebie natychmiast zmienić.
Tak, i oby tak było, ale ty też, Asiu, no słyniesz z tego pracoholizmu, nie da się ukryć. <laughs> I też z tego umiłowania do prac- w stosunku do pracy. Ja tak się zastanawiam, czy ty w ogóle w życiu miałaś taki moment, że poczułaś wypalenie zawodowe?
Totalnie, wiesz, ja tak poczułam. Ja w zasadzie dopiero zdałam sobie z tego sprawę, że to było takie prawdziwe wypalenie niedawno, wiesz, jak czytałam nasze programy edukacyjne i cały czas braliśmy udział w, w dyskusjach o ich tworzeniu, ponieważ ja pamiętam doskonale taki moment, to było wiele, wiele lat temu. Moje dzieci były małe, miałam studia, aplikacje, biznes, tysiąc problemów na głowie i pamiętam taką sytuację, kiedy, słuchaj, jechałam ulicą Grzybowską, miałam skręcić na parking pod swoją firmę, bo to były kliniki stomatologiczne, jedna była bardzo bli- i one były też blisko siebie. I miałam już skręcić na parking na ulicę Grzybowską i słuchaj, nie dawałam rady, bo robiło mi się słabo, spływała na mnie jakaś bezradność, bezsilność, robiło mi się wręcz niedobrze, czułam wręcz mdłości. I pomimo tego, że miałam świetny biznes, fantastyczną wspólnik- wspólniczkę i super zespół, ja po prostu już byłam tak przepracowana i tak przemęczona, bo praktycznie byłam aktywna szesnaście, osiemnaście albo więcej godzin na dobę, że słuchaj, ja musiałam minąć ten parking, jechałam dalej prosto, skręcałam w Jana Pawła, jechałam wokół Hali Mirowskiej, z Hali Mirowskiej skręcałam w prawo, znowu w Marszałkowską i znowu podjeżdżałam na Grzybowską i najczęściej znowu nie mogłam wjechać. I tak zdarzało mi się robić pięć kółek. I my musimy sobie dzisiaj z jednego zdać sprawę, że wypalenie to nie jest kwestia słabości. My po prostu mamy przy swojej gigantycznej pracowitości jako Polacy, przy swojej hiperambicji, megatalentach, dysc- takiej dyscyplinie, my mamy coś, co niestety jest taką cechą, która potem obraca się przeciwko nam, ponieważ my mamy tą ofiarność ponad siłę. My zobacz, my zawsze sobie robimy listę obowiązków. A robiłeś sobie kiedyś Listę przyjemności albo na przykład czasu na odpoczynek. Czy my w ciągu dnia w ogóle zapisujemy sobie coś takiego? Praktycznie nigdy. I to jest ten błąd i to był również mój ogromny błąd. Więc to nie jest kwestia słabości jednostki. To jest domena naszych czasów, zwariowanych, rozhisteryzowanych, niepewnych, bo prawdą jest, że nigdy e, świat nie rozwijał się tak szybko od zarania dziejów. Ale prawdą też jest, że wynika z tego mnóstwo kryzysów, niepewności i lęku. W związku z tym my musimy dać sobie zrozumienie, sami sobie, że my pracując ponad siły, a tym bardziej, że wiemy, że przez ostatnie trzydzieści sześć lat byliśmy najszybciej, trzy razy szybciej rozwijającym się krajem niż reszta krajów Europy Zachodniej. My jesteśmy dwudziestą gospodarką świata. My jesteśmy fenomenem. W związku z tym my mamy prawo być zmęczeni, my mamy prawo czuć się wypaleni. I to dotyczy, to co mówi nasza kampania, absolutnie większości pracujących Polaków. Ale jest na to antidotum, jest wyjście. Przede wszystkim to jest budowanie bardzo bliskich, trwałych relacji w pracy, bliskich, takich prywatnych rozmów, szczerości, zaufania, bliskości, ciepła. Po drugie to jest e, życzliwość, którą właśnie budujemy te relacje, ale też życzliwość w stosunku do samych siebie, bo my bardzo często o sobie, o sobie samych mówimy źle. No i trzecia rzecz to jest docenienie, docenienie tego, co mamy, bo każdy z nas, każdy, i to łączy nas wszystkich, każdy z nas ma coś, co ma, a czego nie docenia.
Hmm. I to jest naprawdę ważne. Asiu, też korzystając z okazji, że mogę z tobą porozmawiać, muszę też poruszyć taki jeden z tematów show-biznesowych, którymi ostatnio żyją media. Styl i wizerunek naszej pierwszej damy, pani Marty Nawrockiej. Co ty o nim myślisz jako kreatorka mody, ale też jako osobowość medialna?
Znaczy ja przede wszystkim e, absolutnie uważam, że styl jest naprawdę dobry. Ja widzę, jak bardzo się stara. Ja nie wiem, skąd jest, e, jeżeli jest dużo opinii negatywnych, to szczerze mówiąc trochę się temu dziwię, dlatego że to jest jeszcze młoda kobieta, która wstąpiła, która, która rozpoczęła jakieś swoje ogromne, niesamowite i skupione tysiące reflektorów na sobie dopiero od niedawna życie. To jest życie, które, e, umówmy się, no jest szalenie wymagające, jest szalenie trudne. I z tego, co słyszę, mm, wiem, że chce bardzo działać społecznie, więc to już jest wielki powód do radości. Mnie, szczerze mówiąc, nie, nie interesuje, ja nie chcę analizować, wiesz, politycznych e, założeń e, prezydenta, czy też e, jakichkolwiek filozofii, które wiążą się z polityką. Jeżeli Pierwsza dama chce pomagać tym, którzy wymagają pomocy, a, wyma- a jest całe mnóstwo kryzysów społecznych dzisiaj, którymi należy, którymi należy się zająć. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że na przykład mama dziecka, które jest w spektrum autyzmu, czeka na wizytę do psychologa sto dni, a czasami i więcej, po to, żeby to dziecko wyszło na wizytę na pół godziny, po czym biorąc pod uwagę jego kondycję nie jest w stanie nawet powiedzieć słowa, no to to już chyba ta sytuacja mówi sama za siebie. Jest całe mnóstwo problemów, którym można pomóc, którymi można się zająć. Ludzi starszych, ludzi chorych, dzieci, kryzysów mentalnych. W związku z tym im więcej jest dzisiaj ludzi w przestrzeni publicznej i w przestrzeni politycznej, którzy mają silny głos, którzy mogą się tym zająć, tym lepiej i zawsze będę biła im brawo.
A gdyby właśnie pani Marta Nawrocka chciała działać z wami, dziewczynami z ery nowych kobiet, to zaprosiłabyś ją do was?
Oczywiście, jeżeli chciałaby działać społecznie, jeżeli chciałaby działać na rzecz kobiet, to jak najbardziej tak, bo u nas każdy, absolutnie każdy, kto ma dobre intencje, kto chce i może pomóc, jest bardzo mile widziany. I powiem ci, od, od samego początku, od siedmiu lat, jest to nasza jedy, jest to nasz jedyny warunek. Dobre intencje.
Pięknie. Ja się już tak na sam koniec, bo wiem, że tutaj Marcel nas tutaj pogania. <laughs> Muszę cię jeszcze zapytać o Taniec z Gwiazdami, bo wywołuje w ludziach mnóstwo emocji, a wiem, że ty nigdy nie wystąpiłaś w żadnej edycji. Dlaczego?
Nie, no ja w ogóle sobie tego nie wyobrażam, to mówię od razu. <laughs> W ogóle sobie tego nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie w ogóle tej gigantycznej pracy, bo powiem ci, ja podziwiam, jak wszyscy trenują, tańczą, zżera ich trema, to co zresztą czasami jest wspaniałe, ale naprawdę podziwiam, ponieważ większość z tego, co słyszę, naprawdę wspaniale sobie daje radę i bardzo im tego gratuluję, ale nie, to zupełnie nie jest dla mnie.
A ty jesteś wysportowana, masz super sylwetkę.
Ale ja nie mam w ogóle tam talentu, bo powiem ci zupełnie szczerze, ja naprawdę nie mam wielkiego talentu do tańca i jakoś nie jest to moja pasja.
Mhm.
Ja kocham sport, ja bardzo dużo ćwiczę, ale szczerze mówiąc, to nie jest moje marzenie.
Mhm. Twoim marzeniem jest pomagać innym ludziom, to jest najważniejsze.
Dokładnie. Zmieniać świat na lepszy.
No.
Ale oczywiście, żeby było jasne, ja nie jestem tylko aktywistką, ale również hedonistką, więc ja mam zamiar również cieszyć się życiem i cudownymi moimi przyjaciółmi i wiesz, i mieć zawsze dużo radości i bardzo się o to staram. Aczkolwiek czasami tak jest, że oczywiście życie nam, wiesz, funduje takie czasami niespodzianki, tak jak chociażby jakiś czas temu moja mama była bardzo chora i wtedy żadne teorie nie są w stanie cię, wiesz, po, po, pomóc ci tak skutecznie, żebyś natychmiast przestał się tym przejmować, bo Wiele z nas ma ogromn-, ogromną ilość przeróżnych problemów i pomimo, że ja wiem o tym, że jestem w bardzo uprzywilejowanej grupie i żyje mi się niewątpliwie na pewno o niebo łatwiej niż wielu innym, to czasami też jest tak, że muszę się schować i muszę odpocząć.
No. To ja ci życzę w tym napiętym grafiku, żebyś znalazła czas na odpoczynek.
Dziękuję bardzo.